Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
Dość zmęczona w tym tygodniu.
No, to był dramat.
Właśnie pomyślałem o tym, że ostatnio obiecałem komuś w komentarzu, że Diorek pojawi się na stole i będzie częścią dzisiejszego odcinka, ale nie chcemy go męczyć, bo jest bardzo, bardzo chory.
Dlatego my też przez ten czas w zasadzie nie mieliśmy czasu na ani granie w nowe gry, ani na czytanie instrukcji, ponieważ większość czasu spędzaliśmy u weterynarza.
Ale coś tam wpadło w ręce, więc od razu do tego przejdźmy optymistycznie. Azul Pojedynek, czyli nowa odsłona kultowej już gry układanki logicznej, tym razem w wersji dwuosobowej. I od razu na starcie możemy powiedzieć, że przecież można by z tego zrobić normalną grę dla czterech osób.
W zasadzie tak samo jak w zwykłego Azula można grać w dwie osoby. Nie tylko w zwykłego, w każdego Azula można grać w dwie osoby.
Tak, ale właśnie jakby tutaj te zasady, czy jakby dobieranie najpierw kafelków, które będą podłożem, jest dość tożsame z tym, co się dzieje w Ogrodach Królowej chociażby, więc tam to działa, więc tutaj też by to działało, żeby można mieć stosiki, jakby więcej tych stosików, więcej kafelków, wszystko by działało, więc jakby jest to opcja na stworzenie gry na większą liczbę osób. Natomiast mam wrażenie, że po prostu już taki hype idzie na te wszystkie gry, żeby zrobić te wszystkie wersje dwuosobowe i to tylko wyłącznie o to chodziło, żeby stworzyć coś typowo dla dwóch osób.
Dobra, no bo zaczynając, wychodząc, to jest zwykły po prostu Azul, wariacja na temat trochę tego podstawowego pierwszego Azula, gdzie z płytek środkowych ściągamy sobie kafelki do siebie. Trochę inaczej je zagrywamy, bo płytki mają dwie strony, są stroną słoneczną i księżycową. Jak ściągniemy płytki z tej strony słonecznej, jedną wybraną, czy to kolor, dany taki sam, to wszystkie inne płytki układamy na stronie tej księżycowej w stosiku i to my decydujemy, w jakiej kolejności będziemy je układać. Potem będziemy mogli je pobierać po prostu z każdego, jeżeli ten sam kolor wierzchni jest na górze. I to, co jest zmienione, to rzeczywiście to, że musimy najpierw zbudować sobie podłoże z kafelków, które układamy też na swojej planszetce. Mamy też żetony bonusowe, które odsłaniają się, gdy dojdziemy do samego końca stosu na stronie księżycowej. Taki żeton bonusowy pozwoli nam na wymianę dwóch na przykład żetonów, gdzie mamy części połówki w danym kolorze, na to, aby nam zapełnił miejsce, gdy chcemy już później kamyczki przenosić na tą swoją mozaikę.
Wiecie, w standardowym Azulu, tym pierwszym pierwszym, przede wszystkim mamy 5 rzędów. Tutaj mamy ich 7. Dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
6, 6, 6, 6, 6.
6. Więc już jest trudniej, w sensie jakby jest ciężej te kamyczki zbudować, no bo jednak ten rząd z 6, no nie ukrywajmy, dość ciężko jest go ułożyć. Natomiast fajne jest to, że jak układamy to podłoże, możemy te kafelki obracać sobie jak chcemy z tym podłożem. Tym samym w jednej kolumnie bądź w jednym rzędzie, nawet mogą do siebie przylegać, mogą być te same kolorowe płytki. W normalnym Azulu to by nie przeszło, nawet na tej drugiej stronie, ponieważ trzeba było zrobić w ten sposób, aby każdy rząd miał różne kolory w sobie, a tutaj jak chcemy. Natomiast fajne jest też to, że mamy na podłożu pole wielokolorowe, które można zapełnić dowolnym kolorem kafelka, plus mamy specjalne płytki, które nam wskakują naszą płytkę, która ma 4 kółeczka, gdy zapełnimy pozostałe 3. To kiedy ona wskakuje, punktuje nam konkretny rząd, w zależności od tego, w którym rządku się znajduje. Oczywiście czym wyżej, tym prościej, tym mniej punktów, na samym końcu jest tych punktów więcej. Mamy też cele, więc te cele są, najpierw są wprowadzające, potem można trochę pokombinować i te cele sobie po prostu rotować, więc mamy też dodatkowe punkty na koniec gry.
Mhm.
Mi się on bardzo podoba, bo my już zagraliśmy w niego wcześniej na BGA. Na początku na BGA wskoczyła wersja jeszcze ta beta, tak? Czy beta?
Mhm.
Jeszcze nie była taka do końca, powiedzmy, może nie dopracowana, ale nie było jeszcze wszystkich tłumaczeń, nie do końca było wiadomo w sumie, o co chodzi. I dla mnie to było takie trochę chaotyczne. Potem już sobie przeczytałem właśnie sam instrukcję ze strony Rebela, żeby skumać w ogóle zasady i mi się ona spodobała. Na przykład teraz w ogóle sobie często gram w ogóle z ludźmi jakimiś randomowymi w internecie właśnie w tę wersję. Natomiast mam wrażenie, że ona trwa jednak zdecydowanie dłużej niż ta standardowa rozgrywka w Azula. No bo jednak przede wszystkim ma 5 porządnych rund.
Trwa. Rund.
Dobieranie tych kafelków, ono jest też specyficzne i to, że my najpierw je przestawiamy sobie na te małe stosiki na tych księżycach, też nam trochę wydłuża rozgrywkę.
Mhm.
Przy okazji każdy z graczy musi w każdej rundzie poza ostatnim wziąć 2 podłoża i każdy z graczy musi wziąć 2 żetony bonusowe.
Mhm.
No trochę to po prostu trwa, ale fajnie, mi się podoba.
No dobrze, a takie podstawowe pytanie. Czy ty czujesz w tym, że to jest jakiś pojedynek?
Nie, absolutnie nie. Nie.
To jest jakiś pic na wodę fotomontaż.
No.
Albo to jest złe tłumaczenie, to źle to przetłumaczyli. Bo to się nazywa Azul Duel po angielsku. I ni gromknie w pietruchę, tu nie ma żadnego pojedynku. Tu nawet nie ma żadnej interakcji. Tu nawet nic tych kafelków nie wymieniamy. Gramy po prostu tak, jakbyśmy grali w zwykłego Azula. Gdyby dołożyli więcej kafelków i dodatkowe plansze, to mielibyśmy grę dla 4 graczy. Czyli tutaj nie ma nic, co by ją wyróżniało na tle na tym, żeby była dwuosobowa.
W sensie chyba, że chodzi o to, że jest to jakby ten pojedynek, który z nas zapunktuje szybciej, szybciej zdobędzie punkty, bo to jest jakby, wiesz, jakby kontynuacja z tą kopułą i tak dalej teraz, tak? Więc może to jest jakby...
To w każdej grze jest to samo. No, to nie jest pojedynek w dalszym ciągu.
No nie, no ja wiem, ale w sensie z jednej strony w jakimś stopniu powiedzmy pojedynkuje się, jak ustawić te kafelki później w tych stosikach, żeby szybciej je zabrać, no nie wiem, może taka interpretacja.
Nie wiem, to nadmierna i nadwyraz ta interpretacja. Ta jest gra, to jest dobry Azul. Kolejny dobry, ciekawy Azul, tak samo jak wszystkie inne. Czy jest najlepszym Azulem? No nie, bo Ogrody Królowej podobają mi się w dalszym ciągu bardziej. Jest wykonany, jeżeli chodzi o kafelki, super, jeżeli chodzi o planszetki,
Dziadowsko jak Ogrodu Królowej.
dziadowsko, bo to jest zwykły kartonik i to taki bardzo cieniutki. Ta wieżyczka, którą musimy składać ciągle, bo się nie mieści do tego malutkiego pudełeczka. I składać i rozkładać. Generalnie jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to nie mam zastrzeżeń, ale wydaje mi się, że to jest takie trochę nabijanie odbiorców w to, że to jest wersja duet, mimo że jest tylko dla dwuosobowa. Ale nie ma tu żadnego pojedynku, więc jeżeli ktoś sugerowałby się nazwą, że o, jakiś Azul z pojedynkiem czy z czymś, nic z tych rzeczy. Ale gra jest super. Mi się gra bardzo podoba.
Tak.
Na pewno lepiej niż zwykły Azul. Jakbym miał teraz wybrać, w jakiego Azula chciałbym zagrać, w dwie osoby jakbyśmy mieli grać, to na pewno nie wybrałbym tego zwykłego.
Mi w ogóle niby taki banał, ale nawet to, że te płytki są po prostu okrągłe, to to już jest fajne.
Okrągłe. Tak. Mhm. Tak. To ten w pojedynku ze zwykłym Azulem na dwie osoby, ten wygrywa. <laughs> I to jest ten pojedynek.
SETI.
SETI.
Słuchajcie, gra, która ma mnóstwo, mnóstwo komponentów. Ja je wszystkie wypraskiwałem, to mówię, kurczę, końca nie widać. I tak naprawdę mamy swoje planszetki gracza, dwuwarstwowe, więc fajnie. Mamy ogrom kart, naprawdę jest ogrom kart, mnóstwo komponentów, no i plansza, którą najpierw trzeba sobie troszkę poskładać, ponieważ mamy kilka jakby obszarów tej planszy, bo mamy obszar planet, mamy obszar toru, tak naprawdę, gdzie mamy tor tego mikrofoniku, nie wiem jak on się nazywał, i tam mamy też technologię, no i mamy to takie clue rozgrywki, czyli całe te nasze koło na środku, które najpierw musimy odpowiednimi planetami zapełnić, jakby stworzyć taki układ słoneczny, który jest dość specyficzny, ponieważ będzie on się przesuwał.
Mhm.
I to tak naprawdę robi największą robotę w tej grze, że jednak z jednej strony już się witamy z gąską, już jesteśmy przy tej planecie, już chcemy do niej dotrzeć, starczyło nam surowców na to, aby móc zrobić konkretny ruch, a tu nagle ktoś zbudował technologię, przestawił nam wszystko, my jesteśmy bliżej skał, potem musimy wydawać w ogóle więcej punktów, żeby móc się przesunąć, no i dupa.
No gra jest skomplikowana, jest dużym tytułem. Ja na razie się, jakoś ciężko mi się na razie na jej temat wypowiadać, bo zagraliśmy raz i czuję, że ta rozgrywka od połowy zrozumiałem, co się dzieje. Początek zrobiliśmy taki, że wypstrykaliśmy się całkowicie z zasobów i w zasadzie szybko musieliśmy pasować, bo tych zasobów się tutaj ma bardzo mało. Jeżeli dobrze zagramy sobie te karty i później będziemy je sobie wsuwać pod tą jedną swoją kartę startową, to w dochodzie, który będziemy zdobywać na koniec rundy, będziemy mogli zdobyć te wszystkie zasoby. Ich nie jest dużo, ale jest ich trochę potrzeba na to, żeby wysyłać satelitę, zdobywać sygnał i tak dalej. Mam wrażenie, że punktowo szliśmy bardzo wyrównanie, mimo że ja byłem bardzo, bardzo, bardzo zagubiony.
Tak.
Dlatego wydaje mi się, że to jeszcze muszę zagrać jeszcze raz i jeszcze raz, żeby w ogóle powiedzieć, jakie mam odczucia.
No pewnie.
Trochę wygląda to inaczej niż na przykład jak graliśmy w Galileo Galilei, bo po pierwszej rozgrywce ja już od pierwszej rundy wiedziałem, o co chodzi, jak zagrać, jak sobie to rozłożyć, jak planować ruchy i tak dalej. Tutaj to nie jest takie łatwe i tu widać, że poziom w porównaniu do chociażby Galileo Galilei tego samego autora, no to to jest rzeczywiście półki ze dwie wyżej. Poprzeczka tutaj została zdecydowanie, jeżeli chodzi o poziom trudności, podniesiona. Gra jest wykonana świetnie. Mi się bardzo podoba znowu to, że Czech Games Edition wprowadziło te fajne takie mipelki drewniane z tego odzysku. To są te same, co w Kutna Horze są, nie?
Tak.
Ten sam system stworzenia.
Mhm.
Więc fajnie, ładne ma kolory. Bardzo podoba mi się właśnie to kółko na środku z tym słońcem, ten układ słoneczny, że to się jednak fajnie przesuwa. Trzeba zważać na to w momencie, kiedy ktoś zbuduje technologię, czy zakończy się runda, czy będziemy musieli to przesuwać, czy nie, Bo to może nam pokrzyżować troszkę plany, jeżeli chodzi o zdobywanie sygnału, przesuwanie się na daną planetę po to, żeby tym swoim, później tą satelitą, czy nie wiem jak to się nazywa, no tym swoim znacznikiem, który tam kładziemy na tej planszetce, żeby polecieć na orbitę, na planetę, czy to na Księżyc, jeżeli mamy rozwiniętą technologię.
Na orbitę bądź na planetę.
Trochę w pierwszej rozgrywce nie za bardzo zrozumiałem jeszcze tego, że odkryliśmy tych kosmitów i tutaj jakoś się za bardzo na nich nie skupiłem, chyba mocno skupiałem się na tym, żeby w ogóle ogarnąć to i pozdobywać sobie te technologie, poprzesuwać się na tym w układzie słonecznym i tak dalej. Już nie szedłem i nie brnąłem w tych kosmitów.
W sensie, jeśli na przykład ktoś nie lubi takiego właśnie twistu podczas rozgrywki, że właśnie nagle coś się zmienia w grze, bo coś trzeba odkryć i nikt nawet nie wie, co tam jest po drugiej stronie, to to może być takie trochę frustrujące, bo nawet właśnie w instrukcji jest zapis, żeby wiecie, przed rozgrywką nie czytać tych wszystkich zasad, tych kosmitów, bo tam chyba jest 6 różnych frakcji albo 5, chyba 5. Kompletnie jakby ich nie znaliśmy. No i teraz sobie gramy, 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 mamy sobie już normalnie przyswojone zasady, wiemy, o co chodzi i nagle wjeżdżają ci kosmici, ci obcy. No i teraz tak naprawdę musimy zatrzymać grę, bo trzeba wziąć tą instrukcję, przeczytać opis tego obcego, zobaczyć, co on wprowadza, jakie ma dodatkowe komponenty, jakie ma karty i tak dalej, więc trochę to tak zamieszało i mam wrażenie, że tak trochę przystopowało rozgrywkę bezsensownie w jakimś stopniu i w sumie odkryliśmy tylko jednego kosmitę i miałem wrażenie, że robiliśmy z premedytacją wszystko, bo drugiego nie odkryć.
Żeby drugiego nie... Tak, ja robiłem wszystko, żeby drugiego nie odkryć, bo dość, że to się wydarzyło jakby prawie pod koniec naszej rozgrywki.
Tak. Ja miałem podobnie. Mhm.
Po której to się rundzie zdało?
Nie, po trzeciej chyba.
Po trzeciej. No to tak naprawdę mieliśmy czwartą i piątą jeszcze rundę. Ja dopiero wtedy zacząłem kumać zasady, jak grać na tej głównej planszy i już w ogóle nie chciałem brnąć tych kosmitów, dlatego też nie chciałem odkrywać kolejnego, żeby znowu na jedną rozgrywkę, na jedną rundę nie wprowadzać kolejnych nowych zasad. Widzę, że tutaj dużo rzeczy się ze sobą spina, jest dużo terminologii, którą rzeczywiście często mi się myliła. Czy wysyłam satelitę, czy wysyłam na orbitę, czy jak ja tą akcję robię, to robię ją na głównej planszy, czy idę już sobie tym stateczkiem swoim na tą kosmitę.
Dla mnie to było wszystko logiczne.
No, mi to się myliło.
W sensie generalnie mi się jakby bardzo podoba cały klimat tego, że jesteśmy sobie w tym kosmosie, potem nagle lecimy sobie na orbitę bądź na planetę. Jeżeli na orbicie już jest jakiś znacznik, to lot na planetę jest tańszy, co jest dość logiczne. Księżyca możemy eksplorować dopiero kiedy będzie technologia i to wszystko jakoś się samo wszystko, mam wrażenie, bardzo łączy i spina.
No nie, no to się spina, tylko mam wrażenie, że tobie ta terminologia przyszła lepiej, bo czytałeś instrukcję.
No tak.
A mi jak to wszystko tłumaczyłeś, to wiesz, to zamiennie, tu satelita, tu orbita, tu planeta, tu coś tam i ja już się pogubiłem, co do której części planszy się odnosi.
No i też się bardzo spinało na przykład to, że planety, które są najdalej w Układzie Słonecznym, one były najbardziej punktowane, jeżeli na nie lecieliśmy.
No tak.
I to było takie bardzo logiczne, że jednak ciężko się było do nich dostać, bo jednak trzeba było stracić dużo ruchu, ale punktów naprawdę dodawało nam sporo.
Logiczne. No. Mhm.
I jeszcze jedno, mi się bardzo podobają karty. To, że karty nie są takie zwyczajne, że...
Ale jak widzicie, Jarek się już dobrze czuje.
Mi się bardzo podobają karty, że nie są takie zwyczajne, że dają nam tylko jakąś konkretną akcję. Tyle, że na karcie mamy zarówno główną akcję, są jakieś warunki dodatkowe, są warunki punktowania na koniec gry i tak dalej, co jest dość standardowe. To, o czym powiedział Piotrek, jeżeli będziemy mieli możliwość wsunięcia karty pod naszą kartę dochodu, daje nam dodatkowe jeszcze bonusy, jeżeli chodzi o zasoby. To też jest super. Ta karta jeszcze ma dwa inne narożniki na górze. One pozwalają nam przede wszystkim zagrywanie kart jako akcję dodatkową, czyli możemy tą kartę jakby całkowicie odrzucić i coś dzięki niej zyskać w trakcie rozgrywki, jakby za free, nie tracąc w ogóle swojej akcji. A po drugiej stronie mamy informację o kolorach, czyli w której części kosmosu będziemy mogli puścić sygnał. To mi tak się bardzo spina, że ta karta jest taka multizadaniowa, nie? Że w sensie ona nie jest, nie ma jakby takiej jednej ścieżki tą kartą, tylko to od nas zależy, jak ją wykorzystamy po prostu.
Tak. Tak, bo jest naprawdę wiele akcji, wiele rzeczy z tych zdolności, które ma karta, że tak naprawdę gdybyśmy trzymali te karty na ręce, a mamy tam ograniczenie, trochę zapychałyby nam rękę, no bo nie mielibyśmy gdzie, a jak ich zużyć. Niepotrzebnie byłoby nam zagrywać, bo skoro widzę, że dadzą nam punkty za coś, czego ja w ogóle nie robię, to po co mam zagrywać taką kartę? No mogę ją wykorzystać w sposób inny, mogę zyskać zasoby na koniec, jeżeli ją sobie wsunę, mogę ją odrzucić i zyskać coś od razu, a mogę rzeczywiście pomóc sobie w wysyłaniu sygnału. Bardzo przemyślane, widzę naprawdę duży potencjał, ale jest to gra ciężka.
Fajnie było zagrać po prostu z kimś, kto już to ogarnął, nie? A nie teraz komuś tłumaczyć.
Tak. Nie komuś tłumaczyć. Dokładnie tak.
Cześć, z tej strony Marcin z kanału Geekowie z Dredami Mówią O i witam Was w kolejnym odcinku, co nam wpadło w ręce. Właściwie pierwszy raz pokażę kilka gier, <laughs> które niekoniecznie ograłem, ponieważ nie miałem na nie zbytnio czasu, ale wpadły do nas niedawno i chciałbym po prostu je pokazać. Być może w następnych odcinkach powiem o nich trochę więcej. Mianowicie przez zagranie w Scouta, czyli tą grę, mieliśmy straszną fazę na karcianki. No i postanowiłem właśnie kupić samego Scouta, który jest małą, sprytną karcianką, w której mamy dwustronne karty, które po dobraniu na rękę zostają na tej samej pozycji przez całą grę. Czyli nie możemy w żaden sposób układać sobie kart, przestawiać i tak dalej, i tak dalej. Do tego jedyne akcje, jakie jesteśmy w stanie zrobić w trakcie tury, to właśnie dobranie karty z triku, który zagrał inny gracz, albo zagranie lepszego triku. I to jest cała gra. To, co mogę powiedzieć o tej grze, to grając na 4 osoby, gra nas urzekła. Bardzo dobrze, że zagraliśmy w takim składzie po raz pierwszy, ponieważ następną grę graliśmy w 2 osoby i gra jest, nie chcę powiedzieć beznadziejna, ale no nudna w 2 osoby. Szybko się kończy. Do tego nie czuć żadnych emocji zbytnio, bardzo szybko można zweryfikować, kto wygrywa. Podobno na BGG jest jakiś tryb opisujący tą grę na 2 osoby w inny sposób niż opisuje to instrukcja, ale grając z samym opisem z instrukcji jest to bardzo nudne. I to tyle na temat Scouta.
Dodatkowo dwie karcianki, które właśnie kupiliśmy, to są Odyn, który swego swoją drogą wygrał niedawno francuską nagrodę gry roku. Jestem bardzo ciekawy, jaka jest ta gra. No i poza tym gra autora Red 7 Panda Spin. I tutaj z tego co widziałem też dwustronne karty, czyli z jednej strony na górze karty jest słabsza akcja, na dole karty jest mocniejsza akcja i potem kiedy zagramy już jakiś trik i będziemy musieli wziąć karty na ręce, to karty są obracane. Nie graliśmy w to jeszcze, ale mam przeczytaną instrukcję, więc mniej więcej dlatego mogę wam powiedzieć. To nie jest coś takiego jak Scout, w którym mamy randomowe wartości na kartach i u dołu mamy cokolwiek, tylko po prostu tutaj zawsze na dole jest mocniejsza akcja. Właśnie jestem bardzo ciekawy. Pandy, cyferki, gra karciana, to musi być dobre. <laughs> No i ostatnia gra, o której chciałem powiedzieć, to jest Septima, którą testuję w tym tygodniu, ponieważ dostaliśmy ją od Portal Games i jest to w ramach współpracy, dlatego chcemy ją ograć jak najwięcej. Septima jest to gra, w którą graliśmy właśnie z chłopakami z ekipy już jakiś czas temu. Wziąłem tylko wieczko od pudełka, ponieważ gra nawet się nie domyka, więc gdybym wziął całe pudełko, to pewnie bym to wysypał. Graliśmy jakiś czas temu z chłopakami z ekipy, no i teraz po czasie zagraliśmy w polską wersję. No i jestem tą grą troszkę oczarowany. Nie jakoś super mocno, ale z każdą rozgrywką ta gra podoba mi się bardziej, a to jest chyba jakiś spory plus, ponieważ jak zagraliśmy pierwszy raz, uznałem, że fajna. Zagraliśmy drugi raz, już miałem jakąś taktykę, zagraliśmy trzeci raz, już w ogóle czułem się, jakbym grał w tą grę już 100 razy i nie miałem żadnych wątpliwości co do gry. Dlatego z każdą rozgrywką można powiedzieć skill się poprawia i wiemy coraz bardziej co robić. Jest to troszkę mózgożerne, ale nie tak bardzo jak inne gry euro. Ciężkość tej gry jest troszkę przesadzona na BGG, bo ona tam wynosi chyba 3,5. Dla mnie te akcje są dość logiczne i to bym dał tak koło trójki. Od współgraczy wiem, że niekoniecznie musi tak być. Czasami niektórym przeszkadza to, jak ciężka jest ta gra, jak dużo ma zasad i niekoniecznie są zadowoleni właśnie z ciężkości tego tytułu, ponieważ ta gra ma dużo zasad, tylko dla jednych będą intuicyjne, dla drugich mogą być przytłaczające i pewnie jest dużo innych gier, w których dużo prościej można zagrać w grę euro z dużą ilością zasad i wydają się one dużo bardziej intuicyjne. I to tyle. Na szybko dogrywam się do chłopaków, ponieważ właśnie pędzę na kolejny wykład zdalny. <laughs> Także pozdrawiam, trzymajcie się i na razie. Cześć.
Ubongo w wersji takiej podróżnej, można rzec, wersji, która jest już znana z innych części, bo jest na przykład Ubongo Trigo Extreme, czyli mamy sobie po prostu karty i na kartach mamy małe układanki, które musimy jak najszybciej zapełnić.
Mhm. Trigo Extreme. Mhm.
Rzeczywiście wydawca zrobił tą wersję Travel już w innych wariantach, które nie były do końca znane graczom, a teraz tę standardową wersję Ubongo przeniósł na taką wersję oczywiście podróżną.
Tak.
Karty dwustronne, na jednej stronie możemy zapełnić sobie wszystkie pola trzema kafelkami tetrisowymi, po drugiej stronie czterema. Prosta, szybka rozgrywka, z presją czasu oczywiście, no bo my jeżeli ułożymy kartę, krzyczymy Ubongo i odliczamy sobie czas, jakby nie mamy tutaj klepsydry, odliczamy czas, aby inni gracze jeszcze mieli możliwość ułożenia.
Mhm.
Spoko, fajne jest też to, że tak naprawdę, wiecie, w zwykłym Ubongo jednak mamy kostkę, która nam wskazuje to, którymi kafelkami możemy zapełnić
Mhm. Konkretną kartę zadania.
konkretną kartę i to jest tak naprawdę jakby jedno rozwiązanie. Tutaj mamy pulę swoich kafelków i to od nas zależy, trochę jak w tych wszystkich Smart Games od Uwe, nie?
Tak.
W sensie, że to jakby od nas zależy, który klocek gdzie włożymy, żeby po prostu zapełnić konkretne miejsce, nie?
No. Mhm.
Więc tak, a jest kilka kombinacji.
A można z różnych skorzystać, bo one pasują, no.
Tu jest informacja, że są, nie wiem, 2, 3, czasami nawet 4 rozwiązania, więc zależy jak poustawiamy, to się da.
Tak.
Szybka rozgrywka.
No spoko, jak Ubongo, no dokładnie. No i jeszcze kolorowe trójkąty. To jest druga gierka, która też do nas trafiła. Gierka, w której będziemy dobierać kafelki takie trójkątne z trzema kolorowymi rogami, czerwonym, zielonym albo niebieskim. No mogą tu być wszystkie takie same na jednej kafelce, ale bardzo rzadko się zdarzały takie karty.
Są tylko 3 w jednym zestawie.
No i naszym zadaniem jest po prostu dokładać karty do wspólnej puli, po to, żeby tworzyć grupy tych kolorowych kafelków. Dokładamy je tak, aby trójkąt całym bokiem przylegał do trójkąta, który już gdzieś leży na planszy. To trochę ułatwia bardzo tę rozgrywkę, ale ja widzę, że ta gra jest zdecydowanie przeznaczona dla dzieci. Chociaż uważam, że karty, które tutaj są, te kafelki niby, to taki trochę grubszy papier, one są bardzo niebezpieczne.
Tak, są ostre.
One są tak ostre, że ja się pokułem podczas rozgrywki.
No.
Nie za bardzo byłem z tego powodu zadowolony. Bo zobaczcie, to są takie zwykłe karteczki. One są takie grubsze, tylko że one mają tak ostre rogi, że wydaje mi się, że jakby ktoś se tak przejechał, to by się przeciął.
No ale z drugiej strony taki urok trójkątów równobocznych, nie? 60 stopni jakoś trzeba.
No taki...
<laughs>
No tak, no ale jakby była chociaż lekkie zaokrąglenie.
To już nie byłoby trójkątem.
I Boże, no kształt by prawie takie miało, no.
No nie, no ja wiem. Ale wiesz, grę stworzyła matematyczka, więc chciała być pewnie...
No to już nie czepiajmy się. No, tylko że jest no trochę niebezpieczna. No, pracując z dziećmi cały czas na zajęciach tym o, to one sobie potrafią oko pewnie rozbić.
No je. No właśnie chciałem powiedzieć, bo ta gra niby jest od 6 roku życia. Ja wczoraj powiedziałem do Piotrka, że taka w sumie gra fajna byłaby w jakąś taką świetlicę szkolną, nie? Ale pomyślałem sobie o tym, jakby ktoś komuś to wbił w oko. I ja kiedyś miałem opisaną sytuację na szkoleniu BHP, że ktoś kiedyś sobie przeciął, kurde, chciałem powiedzieć brzydkie słowo, że sobie przeciął siatkówkę kartką z drukarki, bo po prostu wyciągał szybko kartkę, wiecie, chyba się każdy kiedyś przeciął się kartką, żeby się zaciąć na palcu.
Jest to możliwe. No. Tak. Mhm.
I ktoś tak machnął kartką, że stracił oko. Taki róg, no nie wiem, dla mnie to jest to rzeczywiście trochę niebezpieczne.
Niebezpieczne.
Natomiast gra matematyczna rzeczywiście, stworzyła ją matematyczka. Gra, która przede wszystkim pokazuje nam zależności trójkątów równobocznych, plus też liczb trójkątnych, bo to jest ważne, bo są jakby dwa warianty rozgrywki, że możemy układać tylko kolory i punktować za grupy kolorów, ale możemy też korzystać z liczb trójkątnych, czyli dostajemy punkty za to, jaki nam się udało stworzyć trójkąt.
Mhm.
Jeżeli z dwóch boków dostajemy 3 punkty.
Mhm.
Jeżeli z czterech boków dostajemy 6 punktów. Jeżeli z czterech boków dostajemy 10 punktów. To jest zależność liczb trójkątnych, czyli jakby takie schodki, które są układane zgodnie z matematyką, dlatego tych punktów jest jakby nieproporcjonalnie się może wydawać, ale to rzeczywiście wyglądowo jest wszystko w porządku. Więc jakby są warianty, można wydłużyć rozgrywkę, dodając dodatkowy zestaw kafelków. Widzę, że Piotrek się bawi teraz w tangram chyba.
No właśnie, bo to mi się wydaje, że to tak powinno się grać, jak są dla starszych osób. Bo dokładanie tych kafelków w taki sposób do siebie, no w pewnym momencie staje się tak powtarzalne i infantylne.
No takie infantylne troszkę niestety, nie?
Dlatego wtedy czuję, że to jest dla dzieci, ale gdybyśmy układali je właśnie tak tangramowo, że tworzyli grupy takie nieregularne, tych kafelków byłoby więcej z wyborem różnych kolorów, to ta gra stałaby się ciekawsza, tylko one by musiały być grubsze, bo taki papier się za bardzo przesuwa.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest dla dzieci. Też myślałem o świetlicy szkolnej, ale trochę uważam, że jest niebezpieczna. A po drugie, te płytki są za cienkie i stałyby się pewnie bardzo szybko, uległyby bardzo szybko zniszczeniu.
Mimo że to my polecamy tę grę, to trochę przez jakość wykonania... Myśleliśmy, że to będzie trochę inaczej wyglądało, może tak.
No troszkę jestem zawiedziony jakością i tym, że to jest takie niebezpieczne. No, stawiam się... Jezus Mario, co to było?
Mój ten.
Stawiam się cały czas po takiej stronie osoby, która gdzieś tam z tymi dzieciakami pracuje. I wiem, że no mogą zdarzyć się różne rzeczy. I jeżeli ta gra ma być niby od 6 roku życia, okej, to może być od 6 roku życia, tylko sama rozgrywka jest rzeczywiście bardzo mocno nacechowana na grę dla dzieci. Te ostre krawędzie nie są dobre. I uważam, że to powinno być przy następnym druku, jeżeli Egmont będzie chciał zajmować się kolejnym drukiem tej gry, to te rogi powinny być zaokrąglone. Ja wiem, że to są trójkąty, ale jeżeli stawiamy na to, żeby ta gra była bezpieczna dla dzieci, to w takiej opcji nie ma opcji, żebym ja dał na przykład taką grę dzieciakom chociażby na półkoloniach. U mnie w zoo.
No, rozumiem. Tym akcentem kończymy. Mimo tego, że w tym tygodniu wpadły dwa odcinki u nas na kanał z skróconymi zasadami gry Galileo Galilei oraz Wondrous Creatures.
Tak.
Dlatego zachęcamy do oglądania jeszcze, jeśli jeszcze nie widzieliście, ale przypominamy, że są to skrócone zasady, a nie wideoinstrukcja, więc też nie oczekujcie, że tam znajdziecie wszystkie wyjaśnienia i wszystkie symbole.
Wszystkie zasady.
A w tym tygodniu pewnie pojawi się kolejny odcinek Innym tytułem.
Mhm. Tak. Możecie nam dać znać w komentarzu, czy jakaś gra, którą pokazywaliśmy Wam, a głównie chodzi o gry po angielsku, chcielibyście ją zobaczyć w takiej formie. To my się przytulimy do tego i może się coś pojawi. I ja wiem, że bardzo często piszecie nam, żebyśmy nagrali gameplay, ale my nie mamy w dalszym ciągu warunków. Nie mamy statywu od góry, więc wbijajcie na <laughs> Buy Coffee i zafundujcie nam statyw. Piotrek, potrafi się zareklamować.
Wiecie co, mi się też wydaje, że jakby są już takie konkretne kanały, które robią naprawdę fajne gameplaye. Ja na przykład sam często oglądam chociażby Gandalfa, tak?
Mhm.
Tak. I Barolka, żeby na przykład zobaczyć jakieś zasady, które nie są dla mnie jakieś jasne, a wiem, że dzięki chłopakom to szybko zrozumiem. Więc myślę, że już naprawdę są osoby, które się sprawdzają w konkretnych typach i my mamy swój styl.
Tak. A my mamy swój styl, my mamy swoje, co nam wpadło w ręce i teraz mamy te wideoinstrukcje, więc te wideoinstrukcje, te skrócone zasady i tego będziemy się chyba trzymać.
Być może coś się zmieni, ale to na razie to jest duży znak zapytania.
A no, tak, dokładnie. Tak, dobrze. To trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku w tygodniu. Hej!
Hej!